Gościem dzisiejszej audycji jest Natalia Nykiel. Bardzo się cieszę, że mamy te punkty na swojej drodze, kiedy spotykamy się, kiedy jest o czym opowiadać. Ostatnio spotkałyśmy się stosunkowo niedawno, bo rozmawiałyśmy o podsumowaniu twojej dziesięcioletniej kariery, a teraz możemy spojrzeć trochę w przyszłość. Dzień dobry.
Tak, cześć, dzień dobry.
Ale zanim przejdziemy do muzyki, chciałam cię zapytać, jaka jest w tej chwili twoja ulubiona dyscyplina sportowa?
Rower. <laughs> Kolarstwo zdecydowanie.
Dlaczego?
Bo jest przygodowe.
Mhm.
A ja lubię przygody. Dla mnie, ja, ja sobie ten rower traktuję nie w kategorii ile mogę szybciej, e, nie wiem, dalej, tylko ile mogę zobaczyć jadąc rowerem, ile mogę przeżyć. E, oczywiście lubię jeździć daleko i długo, ale bardziej myślę o tym w kategorii na przykład, e, że mogę sobie podjechać na jakiś fajny obiadek gdzieś daleko za miasto, albo mogę sobie przejechać przez jakiś park narodowy, no albo przejechać w ogóle przez jakiś taki teren, który jest jakiś bardzo, bardzo ciekawy. I tak myślę, że to kolarstwo jest takim idealnym połączeniem właśnie turystyki i sportu.
Wydaje mi się, że też i tutaj chyba nie popełnię błędu, choć sama na rowerze nie potrafię jeździć. Tak, że tak w ogóle, w ogóle nigdy w życiu.
Ale że tak w ogóle? O ja.
No tak, no takie zwierzenie z mojej strony, to teraz <laughs> liczę na zwierzenia z twojej strony. Bo wiesz, rower to jest taki, takie narzędzie, które pozwala ci dojechać właściwie wszędzie tam, gdzie chcesz, a nawet jak już nie możesz nim dojechać, to wystarczy, że zejdziesz z roweru i możesz obcować z przyrodą, z miastem, cokolwiek.
Mhm. Tak. Tak.
W jakich okolicznościach w ten sposób najpiękniej obcuje ci się w muzy- z muzyką? Czyli czy są takie przestrzenie, i nie myślę tutaj o studiu nagraniowym tylko i wyłącznie, że rzeczywiście ta muzyka brzmi dla ciebie najpełniej, albo że potrafisz ją w zupełnie inny sposób odkryć.
Mhm.
Część osób mówi, no dobra, wiadomo, przyroda, a może ty masz jakąś inną przestrzeń.
Mhm. Ja bardzo lubię słuchać muzyki, jak jadę samochodem.
Mhm.
I to jest w zasadzie taka dla mnie przestrzeń, y, która mi się pozwala bardzo skupić nad tym, co słucham. E, I to jest taka wtedy moja prywatna po prostu ostoja i, i to miejsce, gdzie, gdzie mogę się tą muzyką delektować. E, ale faktycznie muzyka w połączeniu z przyrodą daje jakiś taki, taki filmowy vibe trochę, że, że po prostu zmienia się piosenka, a ty zmieniasz po prostu, wiesz, twój życiowy film z filmu akcji na komedię <laughs> romantyczną i to wszystko się tak pięknie układa. Ale też z drugiej strony ja bardzo szanuję ciszę i bardzo też ją lubię. I jak wychodzę w naturę, typu idę w góry albo jeżdżę rowerem, to lubię też jeździć bez muzyki. Lubię słuchać po prostu tego, co się dookoła mnie dzieje. Ehm, no bo to też generuje jakieś takie większe, wiesz, przemyślenia i tak fajnie też posłuchać właśnie muzyki natury. Więc ja tak chyba mam Lubię też, jak jadę w pociągu, słucham muzyki, to się czuję jak w teledysku, patrzę w okno.
Mam to samo, jak mijają obrazy.
E, tak, to jest, ale to jest taki klasyk, to jest taki klasyk.
Tak.
No. Lubię chodzić po mieście i słuchać muzyki też. Jak mam gdzieś jakieś rzeczy do załatwienia i chodzę z miejsca do miejsca, wtedy zakładam słuchawki, mam taki właśnie, że idę, śpiewam sobie, tańczę na chodniku. <laughs> I to też jest taka fajna przestrzeń.
Podobało,
Na, na pewno miejska, która tak muzycznie um, fajnie inspiruje.
Podoba mi się to twoje stwierdzenie, że jak słucha się muzyki na łonie natury, to się zmienia teledyski, ewentualnie różne filmy, komedie romantyczne, filmy akcji. Jaki film nakręciłaś do swojej nowej podróży, która zaczyna się od bardzo zabawnego w tej sytuacji słowa bye bye?
Mm, o wow. Myślę, że to może być film akcji.
Aha.
Myślę, że tak. Myślę, że to mógłby być jakiś film o superbohaterach. O jakiejś kobiecie superbohater.
Jaką byś...
Jakaś kobieta kot.
Jest to...
Coś takiego, no.
Jaką supermoc byś chciała mieć? A może jest...
Jezu, rozmawiałam o tym ostatnio z moją przyjaciółką. Właśnie oglądałyśmy jakieś filmy i się zastanawiałyśmy i ja się śmiałam, że pierwszą, jaką bym chciała mieć, która jest generalnie do ogarnięcia, to chciałabym twerkować. To była moja supermoc.
Mhm.
<laughs> A taką drugą, która naprawdę byłaby po prostu idealna, to by była teleportacja, ale też z taką opcją, że można się teleportować też w czasie.
No to w czasie się...
Że tak w, miejsc, w miejscu i w czasie.
Mhm.
Jak się nie da w czasie, to wolałabym jednak z miejsca do miejsca, ale jakby można było, to w czasie też byłoby super.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku mój gość wydał epkę Origo. Popraw mnie, Natalio. Natalia Nykiel jest moim gościem. Czy to był taki pierwszy twój krok w świat międzynarodowych artystów, producentów? Czy to też jest taka epka, na której zaczęłaś współpracę z innymi twórcami?
Mm, jeśli chodzi o międzynarodowych, to zdecydowanie tak. My tę epkę razem z Foxem tworzyliśmy z takim właśnie założeniem, że chcielibyśmy spróbować popływać trochę właśnie w innym, w innym jeziorze, przede wszystkim obcojęzycznym, czyli tam większość piosenek jest po, po angielsku, jedna, którą słyszeliśmy przed chwilą, czyli Kuja po hiszpańsku.
Mhm. Mhm. Specjalnie ją wybrałam.
Tak, cieszę się bardzo, bardzo lubię ten numer. Lubimy go bardzo grać na koncertach, ma niesamowitą moc na żywo, tak, zdecydowanie.
<laughs> Energię.
I faktycznie przy okazji Origo udało nam się zebrać fajne właśnie zagraniczne grono. Znalazł się tam utwór z Daleyem, czyli brytyjskim mega utalentowanym artystą. Przy jednej piosence pomagał mi Stevie Aye, o nie wiem jak się wymawia to nazwisko, Stevie w każdym razie. <laughs> Stevie z, z thirty Seconds to Mars, to się nie od nich bezpośrednio, ale ich, ich dyrektor muzyczny, którego właśnie poznałam na przestrzeni jeszcze kilku wcześniejszych lat.
Mhm.
Um, więc, więc faktycznie tak, i ta epka też, też poszła na rynki zagraniczne i w związku z tą epką mieliśmy jechać nawet na South by Southwest do Teksasu. No ale się zaczęła pandemia i tako.
Wybrałam ten utwór, ponieważ wydaje mi się, że jest bardzo zbliżony energią, taką eufor- energią, euforią, którą zgromadziliście między dźwiękami w tej piosence, do twojej najnowszej propozycji Bye Bye.
Mhm. Mhm.
A poza tym to też jest jakby ciąg dalszy twojej przygody z twórcami zagranicznymi, bo tutaj też będziesz miała międzynarodowe grono producentów.
Tak. Tak, myślę, że Bye Bye jest naturalnym przedłużeniem Origo, chociaż powiedziałabym, że gdzieś tam kilka schodków wyżej.
Mhm.
Um, tak, no Bye Bye jest portugalskim dzieckiem, jest, jest dzieckiem współpracy z portugalskimi producentami Edu Monteiro, Alice Fernandez, Fernandes w zasadzie. Um, zrobiliśmy ten utwór w Lizbonie, ten i kilka innych, które pojawią się później w trakcie, w trakcie roku.
Dużo rozmawiałyśmy na temat twojej współpracy z Foxem, jak ona wyglądała, jak się docieraliście, no bo za wami jest dość długa droga, trzy, trzypłytowa, więc, więc było wiele spraw do przegadania, wiele punktów do ustalenia, ale też prawdopodobnie dużo komfortu, który się stworzył w trakcie waszej współpracy.
Mhm. No, dziesięć lat prawie. Tak.
Teraz wkraczasz w inny etap, obracasz się wśród innych ludzi. Jak emocjonalnie, czy jak emocjonalnie radziłaś sobie z tą nową, z nową sytuacją? Zagraniczni twórcy, Lizbona, czyli miejsca, które trochę różnią się od studia w Polsce, w którym nagrywałaś.
Mhm. Tak, to było, to było duże wyjście ze strefy komfortu, ale z drugiej strony ja czułam, że to jest ten moment, że po prostu nie, nie ruszę dalej w życiu, ja sama dla siebie, jeżeli tego właśnie teraz nie zrobię. I jakby Fox to totalnie rozumie i zresztą nieraz o tym gadaliśmy razem w studiu i w ogóle, bo cały czas mamy milion rzeczy do oplotkowania i obgadania.
Mhm.
Um, Ja bardziej um, miałam taki stres związany z tym, że gdzieś tam patrząc sobie na naszą branżę, ja pozycjonuję Foxa jako producenta bardzo wysoko.
Mhm.
W tej jakby naprawdę czołówce, czo, czołówce tych najlepszych producentów, którzy oprócz tego, że są świetni um, w tym, co robią, to też są multiinstrumentalistami, są świetnymi muzykami i tak jakby rozumieją istotę takiej podstawowej konstrukcji piosenki tak stricte muzycznie, nie, jakby nie układają klocków.
Mhm.
I ja miałam największy stres z tym, że ja już się tak przyzwyczaiłam do takiej formy współpracy, która jest oparta właśnie na, na harmoniach, na, na takim bardzo najpierw czystym, akustycznym wymyślaniu piosenek, żeby one brzmiąc bardzo sucho brzmiały już dobrze i dopiero potem rozbudowanie je elektronicznie. Bałam się, że, że, że na kolejnych producentów, na jakich trafię, będę miała, wiesz, zejście niżej level.
Mhm.
Na szczęście y, przypadki chodzą po ludziach, ale też jakby udało mi się zgromadzić y, wokół siebie naprawdę fajnych ludzi i, i dotrzeć do, do, fajnych, y, do fajnych producentów właśnie no, tutaj akurat w Portugalii, ale to nie są jedyni, którzy uczestniczyli w tworzeniu nowych piosenek, które już w najbliższej przyszłości.
I faktycznie razem z Edu Monteiro, który był producentem piosenki Bye Bye, miałam takie poczucie, że, że ja sama dla siebie mogę się wspiąć wyżej razy, razem z nim, że, że on jest takim, takim kolejnym, kolejnym krokiem na tej mojej drodze kariery, że on jest człowiekiem, który jest w stanie ze mnie wycisnąć jeszcze więcej, który jest w stanie mnie też pokierować, e, powiedzieć mi w tych momentach, w którym ja już myślę, że nie dam rady, to jest mi w stanie tak jakby powiedzieć, że a właśnie, że to zrobisz.
Mhm.
I to mi było mega potrzebne.
W takich sytuacjach, kiedy pojawiają się nowe osoby, na dodatek pojawia się nowe otoczenie i zupełnie nowy kraj, łatwo o niezrozumienie językowe, o jakieś takie y, sytuacje, które y, raczej mniejsze mają szansę na to, żeby się zdarzyć w Polsce.
Mhm.
Przydarzyło ci się, przydarzyło ci się coś takiego, coś, co, do, co, co będziesz długo pamiętać, bo na przykład było przezabawną historią, anegdotą.
Kurczę, ciężko powiedzieć. Wydaje mi się, że ym, no ja, ja mówię dobrze po angielsku.
Mhm.
Y, to nie jest takie płynne C dwa, żebym po prostu jakieś listy oficjalne mogła pisać, ale uważam, że jest na tyle komunikatywny, że naprawdę nie mam jakby żadnej bariery językowej. Z drugiej strony oczywiście, że się zdarzają błędy i ja tych błędów robię też milion, ale jakby komunikowanie się polega na tym, że jeżeli ktoś odbiera to, co ty komunikujesz, to to jest...
To już jest mniejsza, to już jest mniej, mniej ważne.
Tak, tak jakby my nie jesteśmy na egzaminie z języka angielskiego, żeby sobie punktować, kto co tam źle powiedział, kto się nie zrozumiał.
Mhm. Aha.
Jak się nie zrozumiał, to dopytał i w kolejnym zdaniu się zrozumiał, więc chyba...
No dobra, to może chociaż zgubiłaś się w Lizbonie.
Oj, gubiłam się bardzo często, ale robiłam to z premedytacją. <laughs> Ale w Lizbonie y, najśmieszniejsza rzecz, jaka mnie spotkała y, tak językowo, to stojąc gdzieś tam na środku, no ja nie wyglądam jak Portugalka, tak? Jestem słowiańską blondynką.
Mhm.
I, I podszedł do mnie chłopak i zapytał się mnie w Lizbonie, w Lizbonie się mówi po portugalsku, bo to Portugalia, a on podszedł do mnie i zapytał się po hiszpańsku, gdzie on tam może trafić. A że ja też hiszpański znam, więc niewiele myśląc, odpowiedziałam mu po hiszpańsku, no tam i tam i tam. I on tak poszedł i ja mówię, ej, jakby co tu się wydarzyło, że w ogóle on tak w ogóle nawet nie pomyślał, że w ogóle też Hiszpanie, których ja poznałam na Erasmusie, mieli coś takiego, że oni w ogóle ich nie interesuje, że oni są w kraju, gdzie się mówi gdzie indziej. Oni w ogóle nie znali ani angielskiego.
Mhm.
Wszystko, co próbowali powiedzieć, to mówili po hiszpańsku. Na zasadzie, że dobra, portugalski jest podobny, to i tak zrozumieją. I że w ogóle taki typ, on się nawet nie zastanowił, że
Może pomyślał, że jesteś z Hiszpanii. No wiesz, no.
no nie wiem, ale to, to, to mogło być w takim kontekście językowym zabawne, ale no...
Obywatel... Obywatelka świata, Natalia Nykiel. Wiem, bo rozmawiałyśmy o tym poza anteną, że to, co teraz cię najbardziej interesuje w muzyce, to piosenki, przy których można tańczyć i przy których można płakać jednocześnie. Opowiedziałaś tak. mi o historii z koncertu Lord, kiedy, kiedy miałaś właśnie takie, ta, ta, takie poczucie.
Mhm.
Przy jakim to było utworze?
Green light.
I ja miałam bardzo złamane serduszko i ta piosenka wtedy po prostu rozwiała wszystkie, wyjaśniła wszystkie moje problemy wtedy pod sceną. Ja po prostu płakałam jak głupia i tańczyłam. No, tańcz głupia.
Czy to jest, czy to jest, czy to jest coś, co zakomunikowałaś swoim nowym producentom na wstępie, że chciałabyś robić właśnie taką muzykę? Że to, bo, bo...
Tak, zdecydowanie. Ja, ja zdecydowanie miałam, spotykając się z nowymi osobami, których nigdy wcześniej nie widziałam na oczy, E, oczywiście, że miałam przygotowaną jakąś listę takich swoich inspiracji, e, tego właśnie, co mi się podoba w piosenkach, momentów, tak.
Mhm. Właśnie to mnie interesuje, jak wyglądało to wasze, te, te wasze pierwsze spotkania.
Ym.
Czy to jest rzeczywiście tak, że przychodzi się i artysta musi mieć przygotowaną takie, takie...
Nie wiem, czy musi.
Ale ty miałaś.
E, ja miałam.
Mhm.
Nie, nie wiem, jak jest u innych, bo nie wiem, ale, ale ja lubię mieć te inspiracje gdzieś tam przygotowane. Z drugiej strony czasami lubię wejść do studia i zupełnie nie wiedzieć, co się wydarzy, gdzie nas to wszystko zaprowadzi. Um, ale tutaj jakby jadąc, y, y, jadąc do Portugalii, wiedząc, że mam dosłownie trzy dni na to, żeby tam wycisnąć z nich jak najwięcej, y, starałam się być jak najbardziej przygotowana, żeby im też jakby powiedzieć, kim jest Natalia Nykiel, żeby to było, żeby, żeby ci obcy producenci też byli moimi na te trzy dni. Więc było to dla mnie ważne. Więc wiesz, siedzieliśmy, gadaliśmy sobie najpierw długo, słuchaliśmy różnych piosenek, też moich, więc oni sobie tam wyczuli mniej więcej, kim ja jestem. Eee, no i tak, no.
Ta Portugalia to nie jest jedyny przystanek muzyczny na tej twojej drodze.
Nie jest, nie jest.
Wiem, że też zajrzałaś do Włoch. Czy możesz coś więcej powiedzieć o tej wyprawie?
Tak. E, z Włochami to, to też jest taka historia, że ja bardzo po którejś Eurowizji kilka lat temu, już nie pamiętam, który to był rok, mega zajarałam się Mahmoodem, z właśnie, z repre, który reprezentował Włochy. On reprezentował w ogóle dwa razy. Za pierwszym razem ja go poznałam, jak był z piosenką Soldi. No i skontaktowałam się ja z, razem ze swoją ekipą właśnie z producentami jego. Um, On ma tam różnych, ale ma akurat takich dwóch super chłopaków, Francesco i Marce- Marcello, którzy z nim w ogóle grają w zespole.
Och, Marcello.
Marcello, wspaniałe imiona. E, oni w ogóle też byli w Polsce, y, grali nawet chyba ze dwa koncerty już. Um, tak, i razem z nimi już tam się spotkaliśmy kilka razy i też mamy kilka utworów.
Czy system pracy producentów z Portugalii różnił się od systemu pracy ognistych Włochów?
Um, zdecydowanie tak, ale powiedziałabym chyba, że było, jeśli chodzi o przymiotniki, to było odwrotnie.
O proszę!
Z, tak, to akurat to, to byłam zaskoczona, że, że, że Włosi, ale myślę, że to jest, to jest bardzo po prostu indywidualna już kwestia, wiesz, yy, że oni byli tacy faktycznie bardzo takimi perfekcjonistami yy, i tak wszystko po prostu w detalach, tam po prostu nad każdym hi-hatem było, yy, było pół godziny dłubania, a Portugalczycy po prostu jakoś tak
Mhm.
właśnie z takim ogniem żywiołowo, po prostu pół dnia i my mieliśmy cały numer skończony od początku do końca.
Żywiołowo.
I to było też takie zaskakujące, że kurde, to się tak da? Że tak po prostu zaczynasz rano i kończysz wieczorem i masz już łącznie z nagranymi wokalami i w ogóle? Ja w szoku.
Ostatnim razem, kiedy spotkałyśmy się, tutaj musiałam odpakować cytat z, z naszego ostatniego spotkania, podsumowywałyśmy twoje dziesięć lat na scenie.
No. No. No.
Oczywiście rozmawiałyśmy o tym, z czego jesteś dumna.
Mhm.
Pięknie mi opowiadałaś o tym, jakie Natalię można zobaczyć na poszczególnych, poszczególnych krążkach. Oczywiście podkreślałaś to, że jesteś dumna z tego, co udało ci się osiągnąć w ciągu tym, w, te, w tym czasie, ale powiedziałaś też, że w dzisiejszych czasach trzeba trochę się bardziej starać, szukać nowych rozwiązań, ale ja nigdy nie bałam się zmian, bo wierzę, że one generują kolejne kroki na drodze do samorozwoju.
Mhm.
To było spotkanie z ubiegłego roku.
No jasne, podpisuję się.
Rozumiem, rozumiem, że, <laughs> rozumiem, że już te parę kroków kolejnych w samorozwoju osiągnęłaś.
Eee, no mam, mam taką nadzieję, taki mam zamysł i, i taką mam ideę życiową, żeby, żeby tak czuć, że się rozwijam cały czas. I, i zdecydowanie ta współpraca w Portugalii czuję, że bardzo mnie gdzieś tam pociągnęła wyżej. Ja słyszę różnicę taką czysto technicznie pomiędzy poprzednimi piosenkami a, a Bye Bye i tymi kolejnymi, że ja lepiej śpiewam, mam jakieś inne narzędzia, może bardziej właśnie zaawansowane um, i że czuję, że, że przede mną się otworzyły jakieś właśnie nowe wrota songwritingu.
Mhm. Nie chcę, żebyśmy się poczuły tutaj jak na kozetce u psychoanalityka, ale mam wrażenie, i to też jest w nawiązaniu do naszych poprzednich rozmów, zwłaszcza po y, ostatniej płycie, że wróciła ci radość stworzenia muzyki.
Mhm. Tak, zdecydowanie. I to, to się wydarzyło totalnie w Portugalii.
Mhm.
Eee, ja pamiętam właśnie po pierwszym dniu w studiu, po całym dniu, który był też mega męczący, bo, bo naprawdę takie mózg pracujący na pełnych obrotach właśnie przy tworzeniu muzyki przez cały dzień naprawdę, a przez trzy dni z rzędu to już w ogóle ja tam byłam już półprzytomna. E, zadzwoniłam właśnie do mojego menadżera i miałam takie po prostu jakby mi skrzydła urosły. Na zasadzie, Jezu, w ogóle o to chodzi. Mi o to, tak, mi w ogóle mi o to dokładnie chodzi w tworzeniu muzyki, co mnie tutaj spotkało, tak jakby tyle albo aż tyle, że ja zdecydowanie miałam jakiś taki moment trochę zwątpienia w trakcie pandemii, a po prostu w tym marcu mi się naprawdę, znowu mi się głowa otworzyła na jakieś nowe rzeczy.
Menadżer potwierdza? <laughs> Mhm.
Eee, no.
Widzisz, na koniec naszego spotkania wybrałam piosenkę, bo pomyślałam sobie, że w tym kierunku pójdzie ta nasza rozmowa i zakończy się takim, miałam nadzieję, że zakończy się właśnie takim, taką nadzieją co do twojej dalszej drogi, co do twojego samopoczucia, które jest świetne. Pamiętasz Pół dziewczynę? A pamiętasz w niej taki fragment Ukorzeniam się znów?
Mhm.
Ono było w trochę innym kontekście w tej piosence, bo do raczej nawiązywało do relacji międzyludzkiej, ale ja się cieszę, że znów ukorzeniasz się w muzyce.
Mhm. Tak. Tak, no. To ładne w ogóle, ukorzeniam się tu. To Kasia Nosowska w ogóle napisała Pół dziewczyny tekst.
Ale ty zaśpiewałaś.
Ale ja zaśpiewałam. I zresztą wróciliśmy ostatnio do grania tej, tej piosenki na koncertach.
No to co?
Więc faktycznie za, za, zatoczyliśmy jakieś takie koło, no. Ale to jeszcze tak y, ostatnim zdaniem, tylko że w przysłowiu, że w zdrowym ciele zdrowy duch, jest naprawdę dużo prawdy. Jak jest zdrowy duch, to ciało po prostu się, wiesz, oddaje z nawiązką.
A głowa fruwa.
A głowa fruwa.
Natalia Nykiel, bardzo ci dziękuję.
Thank you.